Przez cały rok uczniowie Gimnazjum nr 11 brali udział w kosmicznym projekcie Fly Me to the Moon. Przez ten czas brali udział w ciekawych zajęciach i przygotowywali przy wsparciu nauczycieli Festiwal Nauki, który odbył się w czwartkowe popołudnie. Ilość tematycznych stoisk i atrakcji przebiła tylko ilość odwiedzających. W festiwalu wzięło udział prawie pół tysiąca osób, dzieci, młodzieży i dorosłych.
Dzisiejszy Festiwal Nauki jest zatem zwieńczeniem tego projektu.
Tak, jest pokazaniem tego, co uczniowie robili przez ten rok w ramach tego przedsięwzięcia, czego się nauczyli, czym się zachwycili, bo projekt poza tym, że wyrównuje szanse edukacyjne, to również też poszerza zainteresowania uczniów niezwiązanych do końca z projektem. Nie wszyscy uczestniczą w zajęciach dodatkowych, natomiast już są zaszczepieni tą nową wiedzą, na przykład z robotyki czy z grafiki.
Co się tutaj dzieje? Co budujecie?
Nowego robota. Właśnie rozłożyliśmy poprzedniego i budujemy nowego.
A ty już umiesz programować?
Tak, umiem.
I co potrafią twoje roboty?
No, robić na przykład zakręcać, robić koła, robić różne figury na przykład, jeździć po kolorowej taśmie. Umią na przykład, wiedzą, w jakiej odległości są od ściany i mogą w miarę w porę zawrócić.
Gdzie tobie się najbardziej podobało dzisiaj?
Tutaj w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, czyli w punkcie nauki pierwszej pomocy, wykonywania pierwszej pomocy.
Dlaczego akurat tutaj ci się najbardziej podoba?
Ponieważ lubię służby ratunkowe, akcje poszukiwawczo-ratownicze.
Tutaj chyba jest, podejrzewam, z 10 stoisk. Są to stoiska z fizyki, z chemii, z automatyki i robotyki, z języka angielskiego. Są przedstawione gry planszowe w języku angielskim przygotowane przez uczniów właśnie w ramach zajęć z języka angielskiego. Każdy przy tym stoliku jest zaangażowany w realizację całego przedsięwzięcia. Są to uczniowie gimnazjum. Każdy ma przydzieloną rolę. Zespoły się przygotowywały przez ten rok do tego przedsięwzięcia, więc to jest praca grupowa.
Tutaj są warsztaty modelarskie. Młodzież może się nauczyć, jak zrobić taki model. Potem będą zawody. Może i najdłuższy czas modelu, który najdalej poleci, ten wygrywa. Mamy też nagrody atrakcyjne. No i ogólnie wszyscy dobrze się bawimy.
No więc mamy tutaj projekt realizowany w kole Encoder animatronicznej dłoni, czyli dłoni takiej powiedzmy robotycznej, która jest sterowana za pomocą rękawicy. Natomiast tutaj jest jeszcze projekt kolegi, jest to zespół robotów, projekt się nazywa Swarmboty. Działają one w zespołach, wykonując różne zadania. Tutaj akurat no, starają siebie wymijać.
Jak to jest ruszać ręką robota?
Bardzo ciekawie.
Jest to takie ciekawe wrażenie, że ja mogę sterować taką maszyną. I to jest zupełnie co innego niż takie klikanie na komputerze.
Telewizja Imperium patronowała temu wydarzeniu. Liczymy, że za rok znów będziemy mogli się spotkać z młodymi naukowcami z Gimnazjum na Kopernika. Dzień dobry, mamy piątek, 8 maja. W ostatnim w tym tygodniu wydaniu wiadomości Telewizji Imperium przypomnimy o zmianach w organizacji ruchu spowodowanymi budową DTS-ki. Sprawdzimy, czy młodym gliwiczanom udało się porwać zwiedzających Festiwal Nauki na Księżyc, a na koniec rozegramy mecz piłki plażowej. Agnieszka Panu zapraszam. Wiadomości rozpoczynamy od przypomnienia. Od poniedziałku zmiany w centrum. Zostanie oddany do użytku nowy wiadukt i kładka dla pieszych nad budowaną DTS-ką pomiędzy ulicami Robotniczą i Francuską. To akurat dobra wiadomość. Zła wiadomość jest taka, że odcinek ulicy Królewskiej Tamy pomiędzy ulicami Robotniczą i Błogosławionego Czesława zostanie zamknięty. Ma być nieprzejezdny do końca czerwca. Od wtorku druga ważna zmiana w okolicy ulicy Sienkiewicza. Niemożliwy będzie dojazd poprzez Jana Śliwki i Dubois w stronę centrum miasta. Przygotowano alternatywną trasę w drugą stronę dla kierowców, którzy z centrum wyjeżdżają. Otwarty zostanie wyjazd z ulicy Wybrzeże Armii Krajowej w prawą stronę na Jana Śliwki w kierunku ulicy Toszeckiej. Wjazdy na parkingi Centrum Onkologii będą dostępne. Kolejne zmiany w drugiej połowie maja zostanie udostępniony węzeł DTS i DK88 wraz z dwoma rondami, a dokładnie zjazd w Portową w stronę Łabęd. Już w najbliższą niedzielę wybory prezydenckie. Godziny dzielą nas od ciszy wyborczej. Przypominamy, że w niedzielę lokale wyborcze będą otwarte od 7 do 21. Jeżeli mamy wątpliwości dotyczące lokalizacji siedziby obwodowej Komisji Wyborczej, w której mamy zagłosować, można to sprawdzić na stronie pkw.gov.pl/2015 lub na stronie Gliwickiego Magistratu zakładka Wybory prezydenckie. Pamiętajmy, aby zabrać ze sobą dowód osobisty lub inny dokument z fotografią. W przypadku zarządzenia drugiej tury do urn pójdziemy ponownie 24 maja. Przez cały rok uczniowie Gimnazjum nr 11 brali udział w kosmicznym projekcie Fly Me to the Moon. Przez ten czas brali udział w ciekawych zajęciach i przygotowywali przy wsparciu nauczycieli Festiwal Nauki, który odbył się w czwartkowe popołudnie. Ilość tematycznych stoisk i atrakcji przebiła tylko ilość odwiedzających. W festiwalu wzięło udział prawie pół tysiąca osób, dzieci, młodzieży i dorosłych.
Dzisiejszy Festiwal Nauki jest zatem zwieńczeniem tego projektu.
Tak, jest pokazaniem tego, co uczniowie robili przez ten rok w ramach tego przedsięwzięcia, czego się nauczyli, czym się zachwycili, bo projekt poza tym, że wyrównuje szanse edukacyjne, to również też poszerza zainteresowania uczniów niezwiązanych do końca z projektem. Nie wszyscy uczestniczą w zajęciach dodatkowych, natomiast już są zaszczepieni tą nową wiedzą, na przykład z robotyki czy z grafiki.
Co się tutaj dzieje? Co budujecie?
Nowego robota właśnie rozłożyliśmy poprzedniego i budujemy nowego.
A ty już umiesz programować?
Tak, umiem.
I co potrafią twoje roboty?
No, robić na przykład zakręcać, robić koła, robić różne figury na przykład, jeździć po kolorowej taśmie. Umią na przykład, wiedzą, w jakiej odległości są od ściany i mogą w miarę w porę zawrócić.
Gdzie tobie się najbardziej podobało dzisiaj?
Tutaj w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, czyli w punkcie nauki pierwszej pomocy, wykonywania pierwszej pomocy.
Dlaczego akurat tutaj ci się najbardziej podoba?
Ponieważ lubię służby ratunkowe, akcje poszukiwawczo-ratownicze.
Tutaj chyba jest, podejrzewam, z 10 stoisk. Są to stoiska z fizyki, z chemii, z automatyki i robotyki, z języka angielskiego. Są przedstawione gry planszowe w języku angielskim przygotowane przez uczniów właśnie w ramach zajęć z języka angielskiego. Każdy przy tym stoliku jest zaangażowany w realizację całego przedsięwzięcia. Są to uczniowie gimnazjum. Każdy ma przydzieloną rolę. Zespoły się przygotowywały przez ten rok do tego przedsięwzięcia, więc to jest praca grupowa.
Tutaj są warsztaty modelarskie. Młodzież może się nauczyć, jak zrobić taki model. Potem będą zawody. Może i najdłuższy czas modelu, który najdalej poleci, ten wygrywa. Mamy też nagrody atrakcyjne. No i ogólnie wszyscy dobrze się bawimy.
No więc mamy tutaj projekt realizowany w kole Encoder animatronicznej dłoni, czyli dłoni takiej powiedzmy robotycznej, która jest sterowana za pomocą rękawicy. Natomiast tutaj jest jeszcze projekt kolegi, jest to zespół robotów. Projekt się nazywa Swarmboty. Działają one w zespołach, wykonując różne zadania. Tutaj akurat no, starają siebie wymijać.
Jak to jest ruszać ręką robota?
To ciekawie. Jest to takie ciekawe wrażenie, że ja mogę sterować taką maszyną. I to jest zupełnie co innego niż takie klikanie na komputerze.
Telewizja Imperium patronowała temu wydarzeniu. Liczymy, że za rok znów będziemy mogli się spotkać z młodymi naukowcami z Gimnazjum na Kopernika.